Witam was w tym odcinku, który no musiał kiedyś wejść na YouTube. Mm, mówiłem o tym już od bardzo dobrego okresu czasu. Jakoś tam miesiąc temu, czy jakoś tak powiedziałem już to na live'ie, powiedziałem już to na Discordzie. No i stało się. Przechodzę na FIFA z Minecrafta, e, ponieważ uznałem, że po prostu Minecraft już po prostu mnie na kanale się wypalił. Mm. A FIFA zawsze coś nowego, ja też jestem wielkim fanem FIFA, chcę, żeby ten kanał tak jakby zmierzał trochę bardziej właśnie w sportowość i tak dalej, bo to ogólnie miał być kanał właśnie o newsach sportowych, a wyszedł kanał z Minecrafta. Także tutaj, jeżeli chodzi o sport, to po prostu teraz będzie tutaj grubo. Eee, musicie pewnie zaraz poczekać, bo ogólnie dokładnie. Eee, aktualnie instaluję sobie FIFA dwadzieścia, także nawet tutaj na odcinku do was mogę gadać. Eee, ale tutaj musicie mi wybaczyć na chwilkę. <laughs> Muszę sobie tutaj trzecią płytkę wsadzić, bo tutaj jestem już na e, trzeciej z sześciu płytek, także trochę to tam trwa. E, także przepraszam was, jak słyszycie jakieś dźwięki i tak dalej, i tak dalej. Ja też tutaj się postaram wam wyciszyć media. Przepraszam, jak szumi mi mikrofon i tak dalej, i tak dalej, ale chcę, żebyście oglądali ten odcinek do końca, ponieważ zależy mi na tym, żebyście usłyszeli, co chcę wam po prostu powiedzieć, jeżeli chodzi właśnie o subskrypcję i tak dalej, i tak dalej, ponieważ wiem, że większość osób, które mnie subskrybują, oglądały po prostu mnie Minecrafta, no bo po co by innego. E, także mam nadzieję, że osoby, które mają zostać, zostaną ze mną, że tych po prostu nie będzie aż tak wielkiego spadku subskrypcji. E, także chciałbym, żebyście zostali na kanale, nawet jak się nie interesujecie Fifą, bo przynajmniej no możemy jakoś wspólnie stworzyć coś fajnego. Minecraft może się będzie jeszcze pojawić na kanale, jeszcze tak po prostu rzadkością będzie. E, no mówię, FIFA. E, kiedy będą odcinki, jeszcze was poinformuję prawdopodobnie na następny odcinek, to będzie prawdopodobnie jakoś tak środek tygodnia. Postaram się tak, na pewno nie w poniedziałek i prawdopodobnie nie wtorek. Myślę, że to będzie taka jakaś środa albo coś takiego. E, ponieważ mam jeszcze tam zmianę planu lekcji w szkole, także tutaj musicie mi po prostu wybaczyć, ale sam nie wiem, jak tam będę po prostu w szkole, jak to będzie po prostu wyglądać. Także nie mogę wam niestety tutaj nic powiedzieć. Mm, jeżeli chodzi w ogóle o FIFA i o to, jak to będzie wyglądać właśnie z tymi odcinkami i tak dalej, to już tutaj wam powiedziałem, że nie będę, że nie wiem. Ale postaram się, żeby były po dwa odcinki, z czego te odcinki będę montować. Na pewno jeden się będzie pojawiać w weekend, bo weekend to jest po prostu taki okres, w którym mogę po prostu montować, mam czas i tak dalej. Także na pewno będą dwa, no na pewno będzie jeden odcinek, postaram się dwa. W tygodniu, może nawet więcej, jak po prostu coś fajnego wleci. A na ten moment e, pokażę wam jeszcze, co mam w ogóle. Jutro będzie live o godzinie prawdopodobnie dwunasta, może coś w tym guście. Także bardzo serdecznie zapraszam, ponieważ Będzie opening dwa tysiące dwieście FIFA pointsów sobie kupiłem, e, także będzie sobie tutaj opening, e, na który was bardzo serdecznie zapraszam, ponieważ no nie wiadomo, co się trafi, może być jakiś Messi, może być jakiś Ronaldo i może być to naprawdę bardzo fajny opening, może być to nawet najlepsza paczka w FIFA na świecie aktualnie. Przecież myślę, że moim szczęściem to tak średnio. E, ale może się naprawdę tutaj wiele wydarzyć, także chcę, żebyście zostali na kanale, chociaż na kilka po prostu tych tygodni, na kilka filmów, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Postaram się, żeby w ogóle materiały o wiele lepiej były zmontowane. Może montaż nie najlepszy, ale żeby to jakoś lepiej wyglądało. Skupię się, no może green screena też nie będę jakoś za często otwarz-, otwierał, bo nie ma w sumie po co w FIFA, bo i tak tam wszystko jest widoczne, to co ma być. Eee, piszcie w komentarzu, czego byście chcieli serię z FIFA. Eee, tam nie wiem, drafty, albo no, na pewno będzie Ultimate Team i na pewno będzie kariera menadżera, bo to jest jednak, e, kariera menadżera to jest coś, co po prostu kocham. Eee, kocham po prostu ponad życie. Także tutaj na pewno to zostanie. No i teraz do was jest właśnie pytanie, w jakiej formie miałbym to przeprowadzić, jakim klubem albo coś takiego. Piszcie w komentarzach, ja się z wami żegnam, żeby tutaj już wam nie zanudzać. Eee, także mam nadzieję, że zostaniecie, mam nadzieję, że zrozumiecie, że chcecie się po prostu przenieść z tego Minecrafta. No i mam nadzieję, że będziecie mi kibicować, ponieważ no jednak w FIFA trzeba mieć trochę umiejętności, a nie, że sobie budujesz domek z klocków. Także trzymajcie się, mam nadzieję, że zrozumieliście, o co mi chodziło. Bo zaraz będzie, że a, koniec Minecrafta, e, coś tam, coś tam. Minecraft może się pojawiać, na pewno będę sobie grać tam prywatnie, nie wiem czy na odcinkach, na pewno prywatnie. Live'y z Minecrafta raczej się nie będą pojawiać, myślę, że bardziej z FIFA. Ale tak czy siak bardzo chcę wam podziękować za wielką aktywność yy, pod ostatnimi odcinkami. Mam nadzieję, że odcinki z FIFA równie będą mieć taką aktywność. Także ja wam bardzo dziękuję, trzymajcie się i do zobaczenia już na jutrzejszym live'ie. Trzymajcie się, cześć!